Gnegon feat Maniuras, Poznań dwa tysiące dwadzieścia. Lecimy. Chcemy żyć w prawdziwej demokracji, bez korupcji i nadmiernej biurokracji, bez kłamstw, pomówień i wzajemnej zawiści. Przeszkadzają nam w tym sejmowi etatyści, ciągłe kłótnie, awantury i przejawy chamstwa spowalniają rozwój naszego pięknego państwa. Zamach na sądownictwo, podupadły ZUS. Chcesz wygrać wybory, to daj pięćset plus. Tusk i spółka na szczyt się wspięli. Coś się zepsuło, więc uciekli do Brukseli. Korwin w końcu zabrał głos, wybełkotał jedynie lewaki na stos! Taka jest sytuacja w polskiej polityce, zamiast ich słuchać wolałbym strzał w potylicę. Kłamstwa, półprawdy i głupie uniki. Taki jest obraz polskiej polityki, naszego społeczeństwa. To jest test, musimy coś zmienić. Alea iacta est!
Coś się budzi, wjeżdża teraz nowa fala. Zobaczcie, jak demokracja jest doskonała. Dobra zmiana zmienia tu wszystko. Polska znów będzie zieloną wyspą. Naród się jednoczy, naród się bogaci. Takie zaprowadzą rządy nowi demokraci. Cały świat pójdzie za naszym przykładem. Nikt więcej nie będzie pluł już jadem. Nie będzie bólu, nie będzie wojen. Zakończy się ten odwieczny wyścig zbrojeń. Człowiek człowiekowi stanie się bratem. Nowa fala rozkmini na to patent. W końcu puści wstrzymywanych uczuć tama. Nastanie koniec historii. Francis Fukuyama. Kłamstwa, półprawdy i głupie uniki. Taki jest obraz polskiej polityki, naszego społeczeństwa. To jest test. Musimy coś zmienić. Ale a jak ta est?
Alea iacta est! Wokół nas nieustannie toczy się polityka, ktoś zmienić coś próbuje i w tłumie znika. PiS, P O, P S L to jest jedna klika, raz rządzą jedni, raz drudzy i koło się zamyka. Trzeba zawrócić z tego samobójczego kursu, ale do tego potrzeba silnego impulsu. To nie są tylko puste słowa, inaczej czeka nasze państwo góra lodowa. Konieczne jest pojawienie się lidera spośród ludzi, marzonego przywódcy, któremu władza rąk nie ubrudzi. Charyzmatycznego, autentycznego, o silnym charakterze, żeby się wybił w tym politycznym pokerze. Czy pozwoli on wykreować nową rzeczywistość, czy jest to imaginacja, czy niedaleka przyszłość?